Dobra, słuchajcie, ostatnie tutaj już dwa zadania z planimetrii na dzisiaj, tak jak obiecałam, będą jeszcze. Już tutaj ścieram to, co było wcześniej i idziemy sobie dalej. Ok, słuchajcie, zadanie coś tutaj tego typu, że mamy sumę obwodów jakichś tam figur. Suma obwodów jakichś figur, czyli jakiś tam obwód pierwszy dodać obwód drugi. Są moje dane. Będzie wynosił dwieście dziesięć, a skala podobieństwa tych figur będzie wynosiła trzy czwarte. Jakie będziemy mieli tutaj, jakie będziemy mieli, jakie tutaj będziemy mieli polecenie? No będziemy musieli obliczyć obwód każdej z figur, czyli to jest oblicz obwód każdej z figur. Oblicz obwód każdej z figur. Jak takie zadania liczymy? Tutaj zobaczcie, co to oznacza, że skala podobieństwa wynosi trzy czwarte. Oczywiście w przypadku obwodu, bo przypominam, że jeżeli chodzi o pole, to jest podniesione do kwadratu, ponieważ pole też jest podniesione do kwadratu. To znaczy, że te pierwsze pole jest tak jakby trzy, a drugie jest tak jakby cztery. Stosunek tego jest trzy do czterech. Czyli znowu mogę sobie napisać, że trzy x dodać cztery x równa się dwieście dziesięć, czyli siedem x to się równa dwieście dziesięć, czyli x to się równa trzydzieści. I słuchajcie, no podstawiam sobie tylko trzy razy ile? Tutaj będzie trzy razy trzydzieści, czyli trzy razy trzydzieści da nam dziewięćdziesiąt, to będzie obwód pierwszy. I cztery razy trzydzieści to jest obwód drugi, czyli sto dwadzieścia. No i, i trzeba sobie tutaj jeszcze to sprawdzić, razem nam daje dwieście dziesięć, czyli policzyliśmy tutaj sobie dwa obwody. Nie wiem, czy tutaj się zmieszczę, więc sobie to zetrę. To by było koniec zadania, bo to jest takie króciutkie, ale żeby wiedzieć o tym, że możemy sobie do tego wykorzystać równanie. Oczywiście też nie trzeba równania, można sobie zrobić trzy części, dodać cztery części, ale róbcie z tymi x-ami. To gdzieś tam jest jakiś porządek zawsze. I jeszcze słuchajcie, jedno zadanie. To znaczy będziemy mieli podobieństwo figur trzech. Tylko że tak, pierwsza figura do drugiej figury będzie podobna jeden do dwóch, a druga figura do figury trzeciej będzie podobna jeden do trzech.
I tu będziemy mieli pole, pola, pola trzech figur, pole trzech figur. Pole trzech figur wynosi razem sto dwadzieścia trzy. Nie będziemy stosować jednostek, ale tutaj się mi porobiło tych jedynek, dwójek i trójek. I teraz zobaczcie, też możemy tutaj zrobić x-ami, ale musimy pamiętać o tym, że to jest pole. I teraz zobaczcie, jeśli ja będę układała, że to jest pole, no to pierwsze pole będzie miało x, jak sobie wezmę to za x, dodać. Pole numer dwa będzie miało cztery x, bo podnoszę to do potęgi drugiej, a pole numer trzy będzie miało aż trzydzieści sześć x. Dlaczego? Bo podnoszę trójkę do potęgi drugiej i mnożę to razy to, tą czwórkę, to, to cztery x, czyli z tego powstanie mi trzydzieści sześć x. Kto jeszcze tutaj nie wie, skąd ta trzydziestka szóstka, to trzeba sobie te cztery x przemnożyć przez tą trójkę z pola trzeciego, ten stosunek pola trzeciego i wychodzi nam tutaj trzydzieści sześć x. I zapisujemy, że to wszystko równa się sto dwadzieścia trzy. Tu będę miała razem czterdzieści jeden x, sto dwadzieścia trzy, dzielę to na czterdzieści jeden, czyli mam trzy, co oznacza, że jak wyglądają, jak kształtują się te pola, bo oczywiście tutaj nie podałam polecenia, ale poleceniem będzie oblicz pole każdej z figur, oblicz pole każdej z figur. Oblicz pole każdej z figur, czyli tą trójkę sobie tutaj teraz stawiam, czyli pierwsze pole to będzie P jeden, drugie pole to jest cztery razy trzy to jest dwanaście, czyli to będzie P dwa i ostatnie pole to jest trzydzieści sześć tutaj razy trzy, czyli mamy sto osiem, sto osiem i to będzie P trzy. No i tak naprawdę, słuchajcie, to są takie króciutkie, króciutkie zadania. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia.